Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj trochę pojeździmy w tym błotku, a mianowicie sadzimy ryż na mokro, czyli po prostu zwyczajny ryż, niedługo ziarnisty. Także co, załączamy sprzęt. Robię to po raz pierwszy ogólnie. I muszę powiedzieć, że wygląda to całkiem przyjemnie. Także fajna robota. Ciekawy jestem, ile uda się dzisiaj tego obsiać. Czy obsadzić ryż? Ryż obsadzić chyba. Dokładnie, tak. Nie no, niby ilość wysiewu, ale to wszędzie pisze wysiew, więc ryż chyba się sadzi. Możecie mnie oczywiście w komentarzach tutaj poprawić, ale tak mi się wydaje. No i na razie widzę, że sporo schodzi tego ryżu, więc zobaczymy, czy nie będę musiał się napełniać, bo nawozu to tak spokojnie. Wygląda to fajnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. No i co, w dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać z wami po prostu na temat przestoju, który jest w tym farmingu, a mianowicie ostatnio nie dzieje się zbyt dużo. Oczywiście docierają do nas te gameplaye z Gamescomu, ale mówiąc szczerze, ja jakoś się w ten temat nie zagłębiałem, bo i tak tych dodatków nie będę raczej kupował. Więc po prostu jakoś tak odpuściłem temat. Widziałem, że będzie łowienie ryb chyba z wędką, przynajmniej tak było na miniaturkach. Możecie napisać ogólnie właśnie też z ciekawości, czy to rzeczywiście będzie, czy to tylko na potrzeby clickbaitu youtuberzy sobie wstawiali. A tak to naprawdę mało rzeczy widziałem. Widziałem, że Skoda w Szkocji jest z kierownicą po naszej stronie, a nie po ich, więc to jest najlepsze. Nie ma po prawej stronie, to też jest ciekawe. Jak to się stało, to nie wiem. Oni to zapaczują na spokojnie pewnie jeszcze. Więc ogólnie jeśli chodzi o te dodatki, to moja wiedza poza tą, którą była i że to może być fajne, to, że tak powiem, urozmaicenie to się nie zwiększyła. Więc liczę też na wasze komentarze. Jeśli oglądaliście, to możemy trochę podyskutować właśnie. Mnie trochę bardziej uświadomicie może.
A kolejnym tematem jest to, że rozwijam gospodarstwo i to jest kolejna nowa uprawa. I w tym sezonie raczej już kolejnej nie będzie, ale za to mamy też kolejne nowe pole. Powiększyliśmy uprawę buraczka, bo tam będzie buraczek siany. Zresztą może następny odcinek nawet będzie z tego sadzenia, przepraszam, buraczka czerwonego. Chociaż nie, no to jest siew, przepraszam. Też ja się dzisiaj mam z tym. I tak naprawdę teraz będę szedł już tylko w maszyny, bo plan jest taki kombajn i ciągnik na ten sezon i z jednym ciągnikiem się pożegnać, a mianowicie czerwony ciągnik za czerwony ciągnik. Pożegnamy się z Masejem tym 7S-ką, bo 8S-ka to nie wiem, czy nie zostanie do końca w ogóle tej serii. Tak się zastanawiam właśnie. Ale śmiesznie w kabinie. Nie no, fajnie ogólnie to wygląda. Ale mega głośno jest. W sumie dlatego, bo nie ma też kabiny to takiej typowej, klasycznej. I przede wszystkim też pragnę was zaprosić, jeśli was ciekawi, na odcinek z nowego nabytku, czy tam zabytku na moje gospodarstwo. Można tak to nazwać, realne. I w ogóle to chciałbym też podziękować za wyświetlenia. Udało się 1400 wbić na tym filmiku. Parę fajnych komentarzy. Myślę, że fajnie, ciekawe. Bardzo wam dziękuję. No i dobra, muszę uzupełnić sobie maszynkę, także widzimy się, jak już uzupełnię ją. W sumie ten proces napełniania jest ciekawy, więc wam go pokażę. Fajnie to wygląda. No i dobra. Nie napełniło się na fulla, widzę. Dlaczego to nie wiem. Spróbujemy potem. Może dlatego, że też nie było pełne. Dobra, lecimy sobie od tej strony.
No i klasunia. Lecimy sobie dalej. A widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie oczywiście zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. No i ja się wtedy bardzo cieszę i pomaga mi to rozwijać kanał. To muszę o te pole zadbać teraz, bo jednak w sumie jest to pierwszy sezon z ryżem, więc jestem ciekawy, jak to będzie dalej wyglądać, jak to się... ile się wody trzyma potem dalej. No na pewno na żniwa to się wodę spuszcza oczywiście, ale to już na sam proces żniwowania. Jestem ciekawy, jak to też będzie sypać, nie? Na razie jeśli chodzi o kombajn, to go sobie wypożyczę. Z czasem pewnie sobie kupię, bo jestem tutaj, nie ukrywam, nastawiony na to, że będę jednak ten ryż hodował w tym farmingu. To poprzeczniaków tutaj takich jakichś wielkich nie robię, bo to nie ma sensu. Nie, ale pięknie, naprawdę fajnie to wygląda. Jednak jest to coś innego, brakowało właśnie takiej inności, a że to jest ryż, wiadomo, pszenżyto, jakieś jabłonie i inne rzeczy byłyby fajniejsze, ale myślę, że ten ryż, no inaczej, i tak by był kiedyś na pewno dodany, jak nie teraz, to kiedyś, więc fajnie, że w sumie się pojawił. Ale widać, że jednak ekspansja na rynek japoński, farming się przeliczył chyba jednak trochę z tym rynkiem. Widać to było po ilości sprzedawanych, po zachętach jakichś takich dziwnych. No ogólnie raczej farming się przeliczył na tym rynku japońskim, że to on zawojuje, a raczej chyba... Wiadomo, to też wszystko jest proces. Możliwe, że za jakieś parę lat, kto wie, może i Japonia będzie ostoją farminga. Ale na razie przynajmniej tak to nie wygląda.
No, żeby tutaj te pole obsadzić ryżem, to naprawdę będzie potrzeba sporo jeszcze roboty ode mnie. Tutaj będzie to wymagało. Ale oczywiście ja całego pola wam nie będę pokazywał. Nie będę was tutaj dręczył tym procesem. No i tak naprawdę mi się kończy już ta sadzonka ryżu, widzę. To jeszcze sobie dokończymy cały zbiorniczek. Do końca wykończymy i będziemy się żegnać, gdyż po prostu już nie ma sensu przedłużać. Ale mówię, coś fajnego, naprawdę robię to po raz pierwszy, więc też stąd właśnie tak się tutaj trochę podniecam tym ryżem, można tak powiedzieć, chociaż to jest za mocne słowo, ale... O, jeszcze się sadzi. Jestem ciekawy, za ile się skończy. O. Dobra. To specyficznie tutaj ta maszyna działa. W ogóle naprawdę ta maszyna to jak naprawdę taka niefarmingowa aż. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca i widzimy się w kolejnych. Cześć!